Siema, tu Pyza na kolejnym wypadzie na rybki, nie inaczej, więc zapraszam wszystkich miłośników wędkarskich przygód na najnowszy film w moim wykonaniu. Na tą chwilę, drodzy Państwo, jest 11:04, 16 luty 2025, niedziela. I w ten niedzielny dzionek nakręcę dla Was jakiś materiał, a co uda się złowić, zobaczycie sami. Więc kawka, herbatka, ciasteczko, browiec, ewentualnie szluga, ktoś lubi jarać przy moich filmach. I jedziemy z tym filmem, bo już późno. Zapraszam serdecznie na film pod tytułem Łowienie spod lodu płotek. Nie inaczej. A czy będą brały, zobaczycie sami. Tyle. Tyle jest. To lód jest bezpieczny. Więc okej. Wyjmuję wędkę i będziemy grać w przeręblach naszymi mormyszkami. I tak. Pierwsza z wędek. Założymy sztuczną i dwie żywe ochotki. Ok. Ochotki do kieszeni. Ciepłe miejsce. I mamy tak. I teraz spuszczamy. To jest około 3 metrów, 2,80.
Jeszcze. Jeszcze. Już jest na dnie, podciągniemy. Dobrze. I gramy. I gramy. Jest pierwsza ryba. Płotka chyba. Dokładnie. Pierwsza ryba, płotka. Więc mamy pierwszą niedzielną płotkę. Ładna. Więc wypuszczamy ją i wędkujemy dalej. Tam jest w zatoce dwóch wędkarzy. Jeden tu, odciągnę tylko trochę. Jeszcze niżej. Ok. Jest kolejna ryba. Kolejna śliczna płoć, lecz łyknęła. Więc muszę iść po wypychacz. 26 cm, piękna płotka. Więc 26 wraca. 26. Baja. Jest. Kolejna ładna płotka. Też łyknęła. Więc musimy ją odczepić. Wypuszczamy. Jest pięknie.
Baja, i jest pyta. Jedziemy dalej z tym koksem i biorą płotki. Dokładnie. Więc gramy dalej w naszym przeręblu. Niestety jazgarz, więc musimy zmienić przerębel. Dokładnie. Więc zmieniamy przerębel. Kolejny jazgarz. Więc gramy dalej i zobaczymy. Interesuje nas płotka. Dokładnie.
Ale nie będę go na korytarzu zaczepiał. Jaki super gość, genialny.
Piękna pogoda na wędkowanie. Widzę na pomoście dwóch, koło pomostu dwóch, czterech, pięciu, no i tu jeden, sześciu, siedmiu. No jest kilku wędkarzy w tą piękną niedzielną pogodę nad Zalewem Kieleckim. A ja obławiam przy brzegu dziury, tak mówię, i jest bajecznie. Więc wędkujemy i jest pyte. Niestety widzicie, nieduży jazgarz. Ale branie było intensywne, więc wracamy rybie wolność i gramy dalej w naszym przeręblu. Nic dodać.
Nic ująć. Mam płotkę. Dokładnie. Okoń. A jednak okoń. Okej, może być i okoń. Dokładnie. Baja. I gramy dalej. W naszym przeręblu. A wędkarzy coraz więcej. Dokładnie. I pogoda piękna, słoneczna. A ja gram dalej. Godzina, która jest? 12:44. Do 15 godziny i jadę do domu. Więc zostańcie jeszcze ze mną, bo jestem sam ciekaw co i jak. Dokładnie. Gramy. Jest tym razem, ale malutka płotka, ale jest. Więc wracamy jej wolność i gramy dalej. Jazgarz. Dokładnie. Baja. Przestały brać płotki. I tak to mniej więcej wygląda. Ale wędkujemy dalej. I jest wpyta. Jazgarzyk.
Więc zaraz będziemy kończyć, jeszcze pół godziny i zobaczymy, co nam przyniosą te przeręble w tym miejscu, czyli ryba przestała brać, przynajmniej płotka, i przyszłem tutaj w te miejsce, nawierciłem dziurę i mówię, i tu dokończę już dzisiejsze wędkowanie, czyli szybki i krótki wypad na rybki. Oczywiście płotki fajne były, najładniejsza 26 cm, zobaczcie raz jeszcze dokładnie. A teraz jeszcze gram w tym przeręblu i tak mówię, będę pomału kończył. To kolejny świętokrzyski, jak to się mówi, jazgarz, czyli świętokrzyski sandaczyk, nie inaczej. Baja. I gramy przez te 20 minut, które nam zostały do końca imprezy w tym przeręblu. I drodzy Państwo, to była ostatnia ryba dzisiejszego wypadu. Więc, drodzy Państwo, zabieram zabawki i jadę do domu. Więc, drodzy Państwo, dziękuję wszystkim za subskrypcję kanału, lajki, komentarze, że wciąż byliście ze mną na dobre i złe. Leciało tak, jak pokazałem na filmie, parę fajnych płotek przez niedługi czas. Połowiłby jeszcze, ale jeszcze mam sprawy do załatwienia przy niedzieli, więc jadę. Więc dziękuję wszystkim za subskrypcję kanału, lajki, komentarze, że wciąż byliście ze mną na dobre i złe. I jadę do domu. Cześć!